Dzień dobry, a raczej dobry wieczór, witam Was serdecznie. Słuchajcie, nie uwierzycie, jaki dzisiaj dla Was przygotowałam odcinek. Otóż wracamy do samego początku. Wracamy do oczyszczania skóry. Rok temu nagrałam dla Was tutaj ten odcinek i są moje polecajki dotyczące oczyszczania skóry. I absolutnie nie wycofuję się z tego. Uważam, że marka Sensum Mare jest znakomita, ale chciałabym uzupełnić o kolejne doświadczenia mój film, mój ten kanał i przedstawić Wam, opowiedzieć Wam trochę o tym, co testowałam przez kolejny rok i co się sprawdziło, ponieważ tych testów było dość dużo, ale tylko takie perełki dla Was wybrałam. Więc przede wszystkim pamiętać należy o tym, że pielęgnacja i oczyszczanie skóry na dzień i na noc się trochę różnią. Otóż jeżeli na wieczór chcemy zmyć z siebie te wszystkie kremy z filtrem, te wszystkie fluidy, kremy BB, tą całą pielęgnację, potrzebujemy pielęgnacji czegoś silniejszego. Potrzebujemy oleju, bo tylko oleje są w stanie jakby zutylizować tak grubą pielęgnację dzienną, którą mamy na skórze przed wieczorem. I olej Sensum Mare absolutnie jest fantastycznym olejem, aczkolwiek u mnie dochodziło trochę do tego, że pojawiały się takie kaszaki, takie niedoskonałości, ale takie białe podskórne kaszaczki. Więc osoby, które mają do tego skłonność, powinny na ten olej uważać. Natomiast wspaniałym olejem jest olej hydrofilowy marki Slavia, olej do demakijażu twarzy i oczu. I tutaj jest olej jojoba, olej opuncji figowej. Słuchajcie, olej opuncji figowej ma najbardziej udowodnione antyagingowe działanie. I jeszcze jest też ekstrakt z szafranu. I zaraz opowiem Wam o tych wszystkich składnikach, co one dają skórze, coś więcej, ale przedtem przedstawię Wam ten olej, taką kapeczkę.
którą właśnie nakłada się na skórę, nakłada się na oczy. Tą kapką zmywa się właśnie również też nie tylko kremy z filtrem, ale i tusz do rzęs, również wodoodporny i dopiero potem wchodzą żele. Ta kapka jest niezwykle miła dla skóry. Tak naprawdę, jeżeli macie serum olejowe do twarzy marki Slavia, które bardzo polecam, to ona właśnie też ma podobny zapach. Czyli taki piękny, może bardziej nawet taki limonkowy, naprawdę wspaniały zapach, taki trochę jak bergamotka. I to jest olej do codziennego demakijażu twarzy i oczu, powiek, rzęs. I potem dodaje się trochę wody, tworzy się delikatna taka emulsja, którą masuje się twarz przez około minutę. Na zakończenie spłucze się delikatnie ciepłą wodą i ja już na tym etapie uwielbiam dodać żel. Po tym skóra zostaje taka nawilżona, wygładzona, z takim flow, absolutnie niewysuszona. I do tego właśnie, bo to jest naprawdę, słuchajcie, trudno mi było uwierzyć nawet z innych filmów i opinii, że to jest top liga. Żel jak żel, tak? Co tutaj można dalej wymyślić? Ale faktycznie ten żel jest tak nawilżający. On ma w sobie glukonolakton, argininę, trehalozę, wąkrotę azjatycką, czyli naprawdę uzbierane jest wszystko w tym żelu, co jest najlepsze. Wąkrota azjatycka jest podstawą kosmetyków koreańskich, które mają taką bardzo często taką właśnie tendencję do wyciszania, łagodzenia, wszelkiego typu podrażnień, dodawania skórze właśnie takiego odżywienia też i naprawdę ona działa na krótko, tak? Nie trzeba długo trzymać tej wąkroty, wystarczy naprawdę żel z dodatkiem jeszcze do tego wszystkiego glukonolaktonu i argininy i tej trehalozy, żeby poczuć to odżywienie skóry, nawilżenie. Także naprawdę te dwa produkty marki Slavia. Długo czekałam na to, żeby móc je przetestować. Miałam bardzo dużo jakichś tam innych kosmetyków. One też mają swoją cenę, swoją wartość, także nie są to takie tanie kosmetyki, ale są naprawdę takie z najwyższej półki, więc jak macie ochotę zrobić komuś wspaniały prezent, albo macie ochotę po prostu zrobić sobie taką wspaniałą przyjemność oczyszczania twarzy, myślę, że to spokojnie starczy na pół roku Wam, jak nie dłużej. Także dziewczyny, słuchajcie, naprawdę warto. Bardzo duża przyjemność skorzystania właśnie z tych kosmetyków i to jest top, top liga. I jeszcze o tyle to jest przyjemne, że to jest polska marka Slavia, chociaż trochę się to tak nie kojarzy, z Gdańska. Slavia Group spółka. A jeżeli chodzi o żel, to on jeszcze powiem Wam, że on ma wspaniały taki zapach, taki morski, taki kojarzący się z taką właśnie taką wodą, trochę takim bursztynem, taką pianą morską. Nie wiem, co on tam jeszcze ma w sobie. Chyba zaraz Wam zaprezentuję, będziemy musieli poczytać trochę na ten temat, ale ma 97% składników pochodzenia naturalnego. I to jest w ogóle też marka naturalna, tak? Ona nie jest testowana też na zwierzętach, też nie ma w sobie żadnego mikroplastiku, żadnych takich składników też szkodzących zdrowiu. Także Slavia Kosmetyk, ten żel i olej, no po prostu cudo. Nawilżający żel do mycia twarzy z 4% glukonolaktonem marki Slavia. Kosztuje tak około 89 zł, 150 ml. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo ekskluzywny żel, ale cena tutaj jakby ma drugorzędne <laughs> znaczenie, ponieważ to jest naprawdę świetny, nawilżający, szczególnie właśnie w tej porze letniej. Jest taki, to klucz do skutecznego, a zarazem delikatnego oczyszczania. Nieprzyjemne właśnie takie przepocenie skóry właśnie ściąga. Dodaje takiego uczucia świeżości, uczucie, nie ma nieprzyjemnego też uczucia ściągnięcia po myciu, bo ma taką 4% właśnie formułę z glukonolaktonem.
Łączy w sobie nawilżającą moc trehalozy, regenerujące działanie argininy oraz kojące właściwości wąkroty azjatyckiej, zapewniając skórze czystość, ale i odżywienie. Dla każdego typu skóry, nawet najbardziej wrażliwej, gwarantuje uczucie świeżości, komfortu przez cały dzień, że arginina właśnie wspiera produkcję kolagenu, trehaloza zatrzymuje wilgoć w skórze, glukonolakton sprawia, że żel do mycia twarzy staje się potężną bronią w walce o młodą i zdrowo wyglądającą skórę. I ta wąkrota azjatycka, słuchajcie, która jest naprawdę podstawą wszelkich koreańskich kosmetyków, tutaj też jest podstawą tego żelu i ona łagodzi podrażnienia, wspomaga regenerację. No i właśnie tutaj oleje, jojoba, opuncja figowa czy ekstrakt z szafranu są wyróżniane jako eliksir piękna, który odżywia, regeneruje skórę, przywraca jej naturalny blask i miękkość. I ten produkt właśnie wyróżnia to przemyślane połączenie składników, które nie tylko usuwają makijaż, ale również dbają o zdrowie skóry. Olej jojoba, właściwości nawilżające i regulujące. Opuncja figowa przyspiesza regenerację naskórka i łagodzi podrażnienia. Ekstrakt z szafranu dodaje blask i działa antyoksydacyjnie. Neutralizuje wolne rodniki. I są też oleje z nasion słonecznika, arganowy, ziaren owsa, nasion owoców. O, właśnie owies na przykład rozjaśnia tak bardzo skórę. Owoce baobabu, nasiona ogórka, czarnuszki, nasiona krokosza. I to jest taka jakby też kuracja odżywcza, bogactwo witaminy E, ceramidów, omega-3. Ma wszechstronne działanie od nawilżenia przez regenerację po ochronę przed przedwczesnym starzeniem. Dobrze. Teraz kolejne cudo, które odkryłam, to jest olejek marki faceboom. On ma trochę inną cenę, ale nie znaczy, że jest jakby bardzo, bardzo zły. Słuchajcie, wręcz odwrotnie. Olej, trzeba go na pewno więcej niż tego oleju marki Slavia, ale rozpuszcza naprawdę wszystko fantastycznie. A do tego jeszcze też powoduje, że po dodaniu właśnie wody, nie mam tutaj wody, Ale do tego oleju tworzy się taka jakby już taka trochę piana. I to jest fajne, bo ma się poczucie, że to już zaczyna się przeistaczać w taki żel myjący. Nasiąka tym olejem Twój makijaż i po prostu to wszystko, co masz na twarzy. Następnie dodajesz wody i dochodzi do takiej lekkiego zapienienia.
No i teraz słuchajcie, faceboom, ten olej do makijażu, 33 zł 99 groszy. Go z dużym uznaniem tutaj właśnie za cenę. Jest naturalny, jest rozpieszczający do demakijażu, łagodnego oczyszczania cery odwodnionej, suchej, mieszanej z widocznymi oznakami podrażnienia, stresu, zmęczenia. Relaksuje, koi, oczyszcza makijaż. Olejek z słodkich migdałów regeneruje, odżywia skórę. Fitoskwalan oliwkowy wygładza, koi i niweluje uczucie ściągnięcia, witamina E. Słuchajcie, cena na przykład Slavii jest uzasadniona, no bo olej z opuncji figowej jest najdroższym olejem w ogóle na rynku, ale ten też ma taki fajny skład, który po prostu doczyszcza skórę, tak? I z wielu takich no, tańszych olei, chyba 3 jeszcze oprócz tego próbowałam, no to właśnie ten polecam.
I on też, słuchajcie, doskonale nawilża, koi skórę, ma pochodzenie naturalne. Tutaj jest nawet napisane, że jest to olejek rozpieszczający do makijażu. Cera odwodniona, sucha, mieszana, podrażniona, wrażliwa, zestresowana. Ja uważam, że to jest do każdego rodzaju cery, aczkolwiek faktycznie ma on niesamowite takie właściwości również nawilżające. Możecie również wypróbować ten olej Skintra Back to Skin, aczkolwiek moja opinia na ten temat jest taka, że on trochę mniej domywa makijaż oczu niż te pozostałe. I ja na przykład używam jeszcze takiego, stosując ten olej, dodatkowo używam na oczy, żeby rozpuścić dobrze tusz do rzęs, takie swoje masełko. Ale jest to polska marka, bardzo dobry skład. Jest to i olej jojoba, i witamina E, i skwalan.
i różne inne takie wartości odżywcze, które warto skórze podać. Nie czuję, nie wyróżnia się też jakoś takim super zapachem, ale ma bardzo korzystną cenę, dobre właściwości dla skóry i to jest tak naprawdę jego takim największym atutem, największą zaletą. I on wspaniale, słuchajcie, uzupełnia się z tym żelem z marki Skintra. To jest tak samo polska marka Wash It Off. I słuchajcie, ten żel to jest po prostu naprawdę, on mnie tak zauroczył. Jeszcze zanim przyszły do mnie te kosmetyki Slavia, próbowałam ten żel i po prostu ja mówię, jejku, co za standard. W ogóle nie miałam nigdy okazji testować czegoś tak fantastycznego dla skóry, ponieważ jak myjesz tym żelem, to na końcu on zostawia taki poślizg, ale to nie jest poślizg takiej oleistej, niedomytej skóry, tylko to był taki podślizg takiej nawilżonej skóry. To jest w ogóle nie do opowiedzenia, bo to taki efekt na skórze nie uzyskałam nigdy po chyba tak naprawdę żadnym serum, może po jakichś serach żelowych ewentualnie coś takiego mogłam uzyskać. A tutaj jest już taki efekt po umyciu skóry tym żelem. Czyli on bardzo dobrze domywa wszystko, co takie tłuste, co nieprzyjemne, domywa stary taki naskórek, a oprócz tego zostawia jeszcze coś takiego fajnego, fantastycznego, co się kojarzy z taką czystością, świeżością, nawilżeniem i to było naprawdę fantastyczne. I zaczyna kapać. Zaczyna kapać, a ja chciałam Wam jeszcze opowiedzieć, słuchajcie, o dwóch kosmetykach, również polskiej marki. To są kosmetyki, zarówno żel, jak i pianka do twarzy Kacper Skin. I to są kosmetyki absolutnie naturalne, wyprodukowane przez jednego z właśnie youtuberów.
Nie wiem, czy to tak się nazywa, ten zawód, youtuber. No w każdym bądź razie przez kosmetologa Kacpra, znanego na YouTubie, którego serdecznie pozdrawiam, które także mnie zachwyciły. I może zacznę od żelu, albo nie, zacznę od pianki. Zacznę od pianki, bo po raz pierwszy stosuję piankę do mycia twarzy i ona ma tak piękny, mandarynkowy zapach, jest kojąca, nawilżająca, nadaje się do każdego rodzaju skóry. Można nią usuwać też makijaż niewodoodporny, czyli tutaj już jakby nie ma oleju, on twierdzi, że możemy mieć samą piankę. I słuchajcie, tutaj kapkę, żeby powąchać właśnie tą piankę, która tak bardzo szybko jakby rozpracowywuje się na skórze, wchłania się. Tutaj pada mi deszcz, więc być może zaraz dostanę też tutaj trochę wody, może zacznę się pienić. Aczkolwiek pianka, delikatna pianka do mycia twarzy. Słuchajcie, jaka to jest przyjemność, jak ja uwielbiam ją stosować z samego rana. Jak ona mnie po prostu pobudza, wybudza, i jaki ma fantastyczny, miły zapach. Wielka, wielka dbałość jest w tych kosmetykach właśnie na temat składu. Właśnie pan Kacper jest ciągle <laughs> sfrustrowany złymi składami w kosmetykach i myślę, że stworzył tą markę bardziej z myślą o nas niż o nim samym. Myślę, że też chciał się sprawdzić. Produkty są w dobrej cenie, także serdecznie polecam. A jeżeli chodzi o żel, to może żel nie zostawia takiej, nie daje takiej delikatności jak pianka, aczkolwiek zapach tej mandarynki to jest coś wspaniałego, coś niepowtarzalnego. Też możemy go stosować właśnie do demakijażu, też podobno domywa ten makijaż, ale nie wodoodporny. Być może potrzeba tutaj więcej myć niż jedno, dwa mycia. Jeżeli nanosi się niewielką ilość żelu na dłoń, następnie rozprowadza się kulistymi ruchami na wilgotnej skórze, twarzy, szyi, dekoltu, następnie płucze wodą, w razie potrzeby należy to powtórzyć. I słuchajcie, to też jest bardzo dobra cena.
Pianka została stworzona z pasją, miłości i wiedzy do dobrych składników aktywnych. Ma bardzo przyjemną, puszystą konsystencję, bardzo dobry skład, pełen wartościowych substancji aktywnych, skuteczne działanie. Można jej używać nawet do zmywania delikatnego makijażu niewodoodpornego. Cudowny zapach świeży, soczystych mandarynek został uzyskany poprzez dodatek naturalnego olejku eterycznego. Podczas testów zachwycała nawet najmłodszych, sprawiając, że mycie twarzy staje się przyjemnością. Ja to potwierdzam, to jest absolutnie duży plus. Nadaje się do każdego rodzaju skóry, stosujemy po wykonaniu demakijażu, na przykład za pomocą olejku do demakijażu. Można ją usuwać, makijaż niewodoodporny. No i tutaj też jest wymieniony skład: betaina, propanediol, pantenol. Mamy tutaj oleje cytrusowe.